A, cześć, już jesteście. To fajnie, że trafiliście na mój kanał Mago Adam Goździewski. Ostatnia moja realizacja, robiłem ją jakiś czas temu w podbydgoskim Niemczu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ten kominek powstawał, to zapraszam do oglądania tego filmu. Wszystkich, którzy oglądają, a jeszcze nie zdążyli zasubskrybować, to dajcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, jak Wam się kominek podoba. Tutaj mamy beton architektoniczny z firmy Jäger. Mi się bardzo podoba. A Wam jak? Zapraszam do oglądania tego filmu, na pewno nie pożałujecie. A teraz zapraszam, żebyście jeszcze przez chwilę podelektowali się widokiem ognia. Dzisiaj zaczniemy filmik od końca, czyli pokażę Wam efekt, jak kominek się prezentuje już po odbiorze. Tu mamy dwie narożne kratki wylotowe, z których wychodzi ciepłe powietrze. Cały kominek jest pokryty betonem architektonicznym z firmy Jäger, tak jak widzicie tutaj. Jest podzielony na takie delikatne elementy, co będzie za chwileczkę widać lepiej na filmie, jak nakładaliśmy. Na dole mamy kratkę wlotową, też narożną. Kominek to Zuzia z prawą szybą boczną. Tu mamy cięgło na doprowadzenie powietrza z zewnątrz. To już jest Zuzia z ekoprojektem, czyli wkład już przystosowany, nowoczesny, który ma mniejszą emisję spalin. Tak się prezentuje z odległości. I ciekawostkę Wam też powiem, że tutaj klienta udało się namówić na przekucie przez tą ścianę z kratką na klatkę schodową. Tu jeszcze trzeba będzie tylko przemalować, ale kratka już jest przebita. Tu już klient w własnym zakresie będzie malował. Także mamy też jakby przebicie ciepła na klatkę schodową i automatycznie nam się to rozejdzie na piętro. Kominek jest szesnastokilowatowy, także mocny. W zupełności tutaj na ten domek jednorodzinny wystarczy. A teraz zapraszam Was do oglądania etapów, jak kominek powstawał, Jak nakładaliśmy beton architektoniczny. Wszystkie etapy już teraz. Oglądajcie, hejo! My tutaj zastosowaliśmy, tak jak już wcześniej powiedziałem, beton architektoniczny firmy Jäger. Żeby go dobrze zrobić, najpierw trzeba całą płaszczyznę przemalować podkładem, co już zostało wcześniej wykonane. W tej chwili naklejam taśmy ochronne po to, aby nie ubrudzić sufitu i ścian, jak również betonu architektonicznego, który został wykonany dużo wcześniej i jest w dużo ciemniejszym kolorze. Odkurzam i za chwileczkę będziemy nakładali pierwszą warstwę, czyli będzie to już drugi etap, bo pierwszym etapem jest nałożenie podkładu. Teraz drugi etap, nakładamy warstwę betonu architektonicznego. Kominek ze zdjęcia, które wysłał klient, ma przypominać kominek, który właśnie robimy. Dlatego wzorujemy się na nim i będziemy teraz dzielili całą wysokość kominka na moduły za pomocą taśmy pomarańczowej z Blue Delphina. I za chwileczkę będziemy nakładali drugą warstwę betonu. Oglądajcie. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby odczekać dobry moment. Trzeba co jakiś czas podchodzić i sprawdzać, żeby zatrzeć w odpowiednim momencie beton architektoniczny. Tu na filmie już widzicie zatarty przed, przeze mnie element. Jest już tak wygładzony, te wżery są dosyć widoczne i właśnie o to w tym betonie architektonicznym chodzi. My tutaj zrobiliśmy co drugi element, a za chwileczkę będziemy robili po- pozostałe elementy, po to, żeby można było już nakleić taśmę na wyschnięty beton architektoniczny.
Wracamy po dwudziestu czterech godzinach i ostatnim etapem jest nałożenie lakieru bezbarwnego po to, aby beton architektoniczny był cały czas łatwy w utrzymaniu czystości. W przypadku kominka jest to bardzo ważne, bo przy kominku lubi nam się czasami wydostać trochę dymu, przykopcić i ważne, żeby ten beton był dobrze zabezpieczony. Ja już się z Wami żegnam, liczę na ciekawe komentarze, liczę na subskrypcje tych, którzy nie zdążyli zasubskrybować kanału, na lajki. Pozdrawiam z tego miejsca, Adam Goździewski. Hejo! Na koniec jeszcze zobaczycie kominek, jak wygląda, jak się prezentuje już po odbiorze przez klienta. Jeżeli dotrwacie do końca, to jestem ciekawy też waszej opinii, jak wam się będzie podobał. Trzymajcie się, hej!